Или на орла. Я
Na pri... Kurwa, nie teraz.
Czekaj, kurwa, jak wleci.
Co ty zrobisz? Ale od początku.
Jak wleci instrumental. Ale przesunąłem specjalnie, bo się instrumental zaczyna.
Ale co ty robisz? Nie wiem, gdzie teraz jesteś.
Kurwa, debilu jebany! To jest jakaś wstawka na początku, kurwa, taki ala hook czy coś, kurwa.
No, ale ja, ja chcę ze wstawką.
Ale po co ci ta wstawka rozjebana?
Bo się inaczej nie wbiję w beat.
Dobrze, kurwa, masz zestawską.
Dzięki. Na princa. Inni mania mua.
Ale kurwa, nie śpiewasz. A...
Ale ja chcę, zostaw mnie. Dobra, to nie będę śpiewał tego.
Śpiewaj to, kurwa.
Nie!
Śpiewasz to.
Znaczy, <laughs> ale nie początek.
To nie śpiewaj początku.
Kurwa, wariatem jesteś.
Śpiewaj mi, skurwielu.
Ale no nie ma jeszcze.
Teraz.
Ty, kur... Aj. Jeszcze raz. <laughs> Weź, weź mi może. <laughs>
Śpiewaj mi, bo chcę potańczyć, kurwa.
Czekaj, <laughs> czekaj. Weź mi, włącz mi z tekstem, z tekstem, z tekstem.
No śpiewaj! Ja ci powiem, nie, dobra, kurwa mać.
Od nowa.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Powiem to ostatni raz, ostatni raz powiem.
Zaraz użyję...
Widzisz te kściory przed tobą?
Zaraz kurwa reverse cut włączę i ty będziesz śpiewał.
Widzisz, kurwa, widzisz, kurwa, przed sobą te kściory?
No tak, tak.
Widzisz zdestak krasiwo?
Tak.
Dobrze, teraz za około parę sekund pierdolnięcie będzie takie wbicie i wtedy zaczynasz śpiewać z Desta Krasiwo.
Ale...
Ja ci powiem teraz, kurwa, pół sekundy wcześniej, dobrze?
Dobrze, kochanie.
Dobrze. Teraz.
Zysta krasił. Ale ja cię nie doczytam z tym.
Kurwa.
Mówię, stój. Ja zaśpiewam bez.
Здесь так красиво, я потрясу дышать я, и звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака. Фиолетовая вата, магия цветов, осой дом в шаки стаканах. Здесь так красиво, я Петра юсе дышать я. Kurwa, zjebane te tekściory bez kitu.
No, dlatego mówię, no nie da się...
No ale ty też jesteś jeszcze bardziej spierdolony od tych tekściorów, także wypierdalaj stąd.
No... Nie no, weź mnie to.
User was moved out of your channel.
Ja lepiej zaśpiewam, Magietka, ty lubisz rwane dżinsy uałała.
User was moved to your channel.
Witam.
Siema, siema wariacie.
Siema, chcesz zaśpiewać?
Normalnie.
No i w końcu jakiś ambitny zawodnik. Powiedz mi, czy masz przed sobą jakieś bariery, czy coś ci sprawia trudności w życiu?
Tak.
Tak.
Co?
No, bo za parę godzin skończysz streama i będzie mi smutno.
Ale póki co się bawimy. Także śpiewasz, <laughs> dobrze?
Śpiewam, śpiewam.
Śpiewasz, tak, śpiewasz. Jaką piosenkę lubisz najbardziej na świecie?
Śpiewam. Uuu. Eluwina.
Nie, Luwina. Nie lubisz jej. Inną lubisz.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, jaką lubisz?
E, mm.
Lubisz feduk, fonetycznie, tak?
O, tak, tak.
Dobrze, super, to zaśpiewasz.
No to linka potrzeba mi.
Pewnie.
No bo sam sobie wyszukam.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, ja ci znajdę, wariacie. Dobra, masz tutaj.
O, dziękuję.
A, albo nie, bez kitu. Mam ochotę na jakieś mocniejsze nutki.
Mocniejsza? To może B jak Bambik. Co ty na to?
Nie, nie, jakąś mocniejszą nutę masz mi zaśpiewać. Mm. Dobra, no musi być inny instrumental. B jak Bambik? Dobra, B jak Bambik.
B jak Bambik jest dobry.
Dobra, ale daję ci, znajdź sobie tekst, będziesz miał inny beat i musisz rapowo zaśpiewać, okej?
Dobra, dobra. O kurde, dobra.
No, no, no.
Dobra, już se szukam. Tekściory. Normalnie. Eee, kurwa, tu nie ma nic. To nie tu. O, tu. Dobra.
Masz już tekst? Wesz, weszłeś do pokoju?
Tak, mam. Wszedłem do pokoju.
Jesteś tu? Na Watch Together?
Już chodzę.
Jesteś?
Jestem.
Dobra.
Ło.
Wow.
Bej jak bubi ulańcu pierdolony.
Ja. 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 Tak.
Dobra, dobra.
B jak Bambik, tańczy sobie kr...
Nie, nie, nie teraz, nie teraz.
Kur...
Poczekaj, bo spierdoliłeś, no nie umiesz się wjebać w beat, no.
Ja pierdolę. Kurwa, blisko było.
Dobra, jeszcze raz. Zaczynaj jak, ja ci powiem teraz, dobra?
Dobra.
I zaczynasz, ale nie tak, B jak Bambik, tylko już tak.
Ja rozumiem, rozumiem.
B jak Bambik, tańczy sobie krabik.
Tańczy sobie krabik.
No, dobrze wariacie, to mi się podoba, kurwa. Lecimy.
Proste.
O, raz, dwa, raz. Teraz.
B jak Bambik, tańczy sobie krabik. B jak Bambik, otwieram ten skarbik. B jak Bambik, tańczy sobie krabik. B jak Bambik, otwieram ten skarbik. Wiesz co mama mi mówiła od spoceńców z daleka, więc proszę daj mi spokój. Elo! B jak Bambik wiele skilli ma. B jak Bambik w gierce szuka lam. B jak Bambik default dance ma. Najpierw walka, potem patrzę, która to gra. Bambik to zwierz, każdy człowiek ci to powie. Za darmo cash, tutaj pierwsze co ma w głowie. Jego matka nic nie powie, kiedy kartę spłaca sobie. Idę z nią mieszkać, bo fałdolce w karnet doję. B jak Bambik, tańczy sobie krabik. B jak Bambik, otwieram ten skarbik. B jak Bambik, tańczy sobie krabik. B jak Bambik, otwieram ten skarbik. B jak Bambik, wiele skilli ma. B jak Bambik, w gierce szuka lam. B jak Bambik, default dance ma. Najpierw walka, potem patrzę, która to gra.
O, o, raz, dwa, trzy.
Proste. Dobrze było?
M do A. B jak Bambik, tańczy sobie krabik. B jak Bambik, mordo, otwieram ten skarbik. B jak Bambik, tańczy sobie krabik. Otwieram ten skarbik. B jak Bambik, ma wiele skilli. O, wow. Chuj, pojebałem tekst. Bo tu jest wiele skilli ma.
Wow.
W gierce szuka lam, default dance ma. Najpierw walka, potem patrzę, która to gra.
Gra. Okcze.
Gra! Dobra, teraz się wpierdalasz jeszcze raz, bo mi się podobało w chuj, jak nawijasz, mordeczko.
No, ja jestem raperem.
Dobra. Nie jesteś w chuj dobrym raperem.
Normalny.
Dobra, y, ulubiona piosenka twoja hip-hopowa, rap.
O kurwa.
Ja ci pomogę, śpiewamy na dwa głosy.
Dobra, dobra.
Dawaj, dawaj.
Yy, kurwa. Jakaś hip-hopowa, rapowa.
Mhm.
No to Eluwina.
Kurwa, to jest gówno, a nie hip-hop. Ani rap. Daj coś innego.
<laughs> Jak to? E, dobra, to już szukam w moim umyśle.
Nie wiem, lubisz palucha dużego, małego, łokcia, cokolwiek, kurwa, lubisz?
Palucha. <laughs> Lubię ciebie.
Mnie lubisz.
Ale do ebe ebe nie ma bitu. A może być na innym, jak chcecie.
Ciężko jest, ciężko.
Może być na innym. Dobra, śpiewasz kurwa trapowo, rozumiesz to, mordeczko?
Trap. Trap.
Włącz sobie tekst ebe ebe lepiej, kurwa. I rozpierdol to, bo kaska spierdala.
E B, E B. Już tutaj jest włączone.
A masz robić ruchy, jak prawdziwy raper.
Już tekst jest włączony.
Uff.
Ale tu są przekleństwa, Marcin.
Dawaj, nie pierdol się z tym.
Dobrze.
A, bo czekaj, bo ja to u siebie włączyłem. Dobra, teraz.
Dobra, dobra. Uh.
Dobra.
Uh. <laughs> Kurwa.
Napierdalaj, młody.
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać.
Nie teraz, nie teraz.
<laughs>
I spokojnie, trapowo, teraz.
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać. Yy, jebać. Może z kurwą ruszę.
Jebać, jebać! No dawaj, dawaj, ja tylko...
<laughs> Zorientowałeś mnie. Może z tą kurwą ruszę.
Dobra, jeszcze raz młodziutki, jeszcze raz młodziutki. No nawiję, no kurwa młody, nie teraz, no już za późno.
Mefedron to szmata, suki nie chcę. No jak kurwa za późno? Było dobrze.
Raz, dwa, trzy, teraz.
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać.
Jebać, jebać.
Jebać. Może z kurwą ruszę, jeśli zajdzie potrzeba. A na razie to, to zlewam. Jebać. Czegoś się nie spodziewał, że tutaj zginę.
Jebać, jebać.
Pu, pu, pu. Nie ten rocznik skurwysynie. Farszem nabijam cukinię. Jeśli bit byłby cukinią, ding dong, nie pojedziesz tą windą. Zagrasz ping pong, to kurwa odbij. Lubisz plotki? Ty mój chuj jest słodki. Twoje ruchy mrzonki, twoje ziomki to pionki. Przeciwko nam kurwa rządowe czołgi. Czujesz się spokojny? To pewnie żyjesz w błędzie. Czujesz niespokojnie? To pewnie masz wyjęte. Parę nocy z rzędu przegrywasz z wielodobem. Zasypiasz pierdolić ćpuńskie fobie. Tfu!
O, jadę z tym, jakbym kurwa jechał z dziwką. Polska, Warszawa, ciemna strefa, hip-hop, macie coś przeciwko, to mamy bif na noże. Dobry Boże, ja pierdolę, co za młodzież, co się rap, co się woże, no bo co kurwa nie może? Chuj mnie boli, co sobie napiszesz na forze, joint jest morze, voila madam, ty kurwa taka, żeby smyrnął po pośladach. Takie właśnie tutaj wypierdalam, a ty w populizmach. Się upierdalaj! Się upierdalaj!
Dzyń, dzyń, co tam... Co tam mordo u ciebie?
Cyn, cyn, co tam u ciebie?
Ebe, ebe, ebe.
Ebe, ebe, ebe!
I bardzo dobrze! To nie głuchy telefon! Idę pokrzycz do lasu, to usłyszysz echo. Echo satelita wysoko.
Eko!
Namierza twój telefon. Logowanie Melomoto. Hello Moto.
Melomoto!
Dobra, dobrze było, młodziutki. Starałeś się, to ważne. Ale ja ci pokażę, jak to się rozpierdala, kurwa. Jak się rozpierdala B E B na faście. Chcesz zobaczyć?
Mama jest na mnie zła chyba trochę. Nie zabij się tam. Proszę.
Ja pierdolę. Dobra, masz szybko kodzik, zanim neta odłączy, wariacie.
<laughs> Proste.
Masz, skopiuj sobie szybko.
Jest kopiowane. Mam. Marcin, ale powiedz mi, jeżeli jesteś mentorem ludzi na czacie i moim, czemu namawiałeś mnie teraz do złego?
Jestem, to fakt. Jestem najmądrzejszym człowiekiem na świecie.
Teraz mama jest na mnie zła.
Ale to nie jest do złego. Po prostu... Yy, twoja mama ma zamknięty umysł. Nie możesz, nie możesz, nie możesz dać sobie wcisnąć, co jest złe.
No nie wiem, nie wiem.
Musisz mieć swój rozum. Nieważne, czy to matka, czy ojciec, czy brat, czy siostra, czy sam Jezus. Jeżeli ty uważasz inaczej, to nikt cię nie powinien blokować.
Hmm. Ale zarobiłem przynajmniej, jestem bogaty.
No, to fakt. Dobra, młodziutki, wpierdalam się chyba na jakieś szybkie nawijanie B B, co?
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra, to zaśpiewaj barkę, to może mama będzie dumna.
<laughs>
Powie tak. Jezu, to ty na mnie spojrzałeś. O Panie.
No nie wiem, Marcin.
Nie znam barki, kurwa. Dobra, mordeczko, spokojnie.
Ja jestem ogólnie...
O, czekaj, czekaj. Pra, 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 pra.
Czekam.
Nie, chujowy ten beat, zjebany.